Cześć siemanko, witajcie z tej strony PerskiGames, a witam was w kolejnym odcinku naszej nowej polskiej serii. Jak widzicie na samym wstępie jest u nas laweta, a na niej jest ciągnik, także co? Jest to oczywiście nowy nasz nabyteczek, a tak na samym wstępie, zanim jeszcze wam opowiem o tym ciągniku, to przypominam o subskrypcji z dzwoneczkiem oraz łapce w górę dla zasięgu i wbijajcie na mojego Instagrama, Snapchata, fanpage'a, grupę Steam. Wszystkie linki oczywiście macie w opisie. Także, no i oczywiście w trakcie odcinka też czekajcie na hashtag, który się standardowo pojawia. Także co, jak widzicie, pojawił się nowy, w końcu nowy ciągnik na naszym gospodarstwie. Wiem, powiecie, że jak to teraz powiedzieć, dobra, ale wiecie, jak wyglądowo wydaje się dosyć duży, ale wręcz przeciwnie, to nie jest jakoś super mocny ciągnik, gdyż ma tylko 75 konia, także myślę, że jako trzeci ciągnik myślę, że to jest naprawdę spoko. Szukałem czegoś o mniejszej mocy, ale niestety, ale nie znalazłem. Także myślę, że ten ciągnik już też tutaj z nami na dłużej będzie. Jak widzicie, jest trochę lekko ubrudzony. Jakoś dużo motogodzin też nie ma, bo ma tylko 6000 motogodzin. Także myślę, że no, nie jest to dużo jak na ciągnik z lat 98, lat 90., bo dokładny rocznik to jest 1998, także myślę, no, że nie jest to naprawdę dużo jak na taki wiek. Także co, ja myślę, że sobie pozwolę tutaj odpalić lawetę, bo laweciarz tam sobie wieta na kawie siedzi, także ja tu sobie odpalę lawetę, pozwolę rozłożyć i sobie ściągnę nasz nowy piękny nabyteczek. Trochę ubrudzony, ale wiecie, nie jest to ciągnik pierwszej nowości, tylko po prostu no, przez 11 lat spędził na tamtym gospodarstwie, no i widać, że tamtemu właścicielowi było go szkoda też oddać. A też <clears throat> z racji takiej, że przyjechaliśmy wtedy, gdy akurat on zjeżdżał z pola, także wiecie, no. Także myślę, że sobie już odpalamy. Jak widzicie, no ciągnik pięknie chodzi, może sobie zgasimy lawetę, żebyście mogli go sobie trochę posłuchać, bo dziś raczej nim nie będziemy używać go. Patrzcie, pięknie przy zgaszaniu jest słychać. Słyszycie te piękne dźwięki? Słyszycie? Pięknie chodzi. Także co, ja sobie już tu pozwolę nim właśnie zjechać, bo nic w sumie dzisiaj nim nie będziemy robić, bo dalsza część odcinka to będzie po prostu żniwa będą. Także sobie już tu nim zjadę. Myślę, że ciągnik naprawdę bardzo fajnie będzie się wpasuje na naszą gospodarkę.
A też nie chciałem kupować już kolejnego Ursusa, żeby wiecie, była jakaś różnorodność, a nie tylko same Ursusy, nie? Dobra. Sobie może mu damy trochę na zimnym, żeby posłuchaliście silnika. Nie no, pięknie, pięknie ryczy. Dźwięk to jest po prostu coś pięknego. Dobra, cofniemy sobie. Dobra, zostawimy go sobie tutaj. Ja sobie pozwolę oczywiście lawetą odjechać, żeby mi tutaj nie przeszkadzała. Wystawimy ją sobie gdzieś tam na tą łąkę, żeby nam tu ino nie przeszkadzała. Laweciarz tam na koniec odcinka pewnie odjedzie. O, coś tutaj małe lagi ma w farmingu. Jeszcze nie odlagował się serwer, ale to tam później myślę, że zginie. Dobra, także tu sobie zostawimy. Chociaż w sumie może sobie podczepimy tandemę do tego case'a, żeby wiecie, się przejechać nim. Tak pierwsze próby, bo próby w polu będą oczywiście później dopiero. Dobra. No pięknie ryczy. Nic nie jedzie, nic nie jedzie. O, nie no, pięknie jeszcze przy tej zmianie biegów, jaką wchodzi, no to naprawdę bajka. Dźwięki tutaj akurat, no nie ma się co do nich przyczepić. Mi się wydaje, że ten ciągnik ogólnie będzie też fajnie pasował do tej tandemki. Dobra. Podczepimy sobie. Tyk. Tutaj jeszcze węże. No nawet fajny zestawik. Powiem wam. Może faktycznie trochę za mało, ale wiecie, nie ma co wymagać. Przyczepy na razie i tak większej nie będę żadnej kupował, także wiecie, o co chodzi. Gdzieś coś tu jedzie, czy nie jedzie? Tam nie jedzie, tu też nie, dobra. Możemy sobie wyjechać. Ogólnie też planuję, żeby kupić sobie kierownicę do farminga. Dobra, już poczekamy, nie będziemy wymuszać. Żeby wiecie, po prostu lepiej się grało i będzie to też lepiej wyglądać. Ale on tutaj pięknie ryczy nam. Bajka. Ja ten ciągnik zobaczyłem na internecie, to stwierdziłem, nie no, on musi się po prostu pojawić na naszej serii, aż widzę, że tutaj za głośno na OBS-ie było. A to tam wiecie, przez chwilę to tam wytrzymacie też. Będzie fajnie słychać go bynajmniej. Dobra, zostawimy go sobie tutaj na razie. Ja się tepnę do naszego kombajnu. O, i będziemy sobie ruszać już na pole, nie? O, 5 minut dopiero mamy. Myślałem, że to trochę dłużej już zeszło, ale dobra. Może jeszcze na koniec się uda trochę kostek pozbierać, bo myślałem, żeby trochę to pozbierać, ale zobaczymy, jak to tam da radę, nie? Nic tutaj nie jedzie, nic nie jedzie, także możemy sobie na spokojnie wyruszać. Kombajn oczywiście, jak widzicie, też już jest cichszy, dlatego już nie chciałem jakby ściszyć gry, żeby wiecie, a wtedy, żeby wiecie, nie kombinować ciągle, to by było za cicho. A w sumie wiecie, fajnie słychać wtedy ten ciągnik. Dobra, przejdźcie sobie tutaj, bo ja tu ino potrzebuję wjechać. O, tak myślałem, że nie wyrobię. Dobra, panie, poczekaj, dobra, bo tam już auto się na jakieś zebrało. Go się, o ile pamiętam, a nie, dobra, jednak rozkładało, dobra. Oczywiście na słomę, a jakby inaczej, trzeba na słomę. Dobra, i lecimy sobie, nie? Z pierwszymi żniwami. Jak widzicie, pole to tutaj trochę zarosło, no ale już jakby nie chciałem robić, pryskać na chwasty, to wiecie, już postanowiłem, dobra, już nie będziemy pryskać, tylko będziemy po prostu wjeżdżać na to pole sobie. Także no mówię, ciągnik moim zdaniem naprawdę będzie przez długi, długi czas nam towarzyszył na gospodarstwie na pewno, bo jest to, no mówię, ciągnik już bardziej taki większy i dopóki się nie rozwiniemy, a myślę, że to za szybko ten rozwój raczej nie pójdzie, to wiecie, no tak z dobre 100 odcinków myślę, że on tu na spokojnie z nami będzie. Chyba że coś tam pozmieniamy wizualnie w nim, to wtedy oczywiście coś się zmieni, ale generalnie ciągnik będzie ten sam. <clears throat> Najprawdopodobniej teraz najszybciej czeka na mnie remont 60 oczywiście, albo kupno nowej. Zobaczymy jeszcze, co tam nam mechanik powie, do którego będę ją chciał dać oddać, bo jak na razie, no widzicie, i no tacy biedni jesteśmy trochę, nie, bo aż na minusie jesteśmy, ale wiecie, tam się jaja sprzeda czy coś, tutaj też coś się sprzeda z tego zboża, to wieta, coś tam zawsze będzie, a plus do tego mamy kredyt, także kredyt będzie teraz jeszcze do spłacania, no to wiecie, o co chodzi sami, nie? Trzeba działać, zarabiać i dobrze, że my te kury ogólnie mamy, no bo bynajmniej jakiś zarobek zawsze jest, nie? A tak by było, mówię, słabo trochę. Dobra, my już widzę, że tutaj jęczmień fajnie sypie, bo już mamy prawie pełen zbiornik, już raczej nie dojedziemy na sam dół i górę, także już postanowię się wysypać, także widzę, że tutaj trochę jęczmień będzie nam sypał. Tak teraz patrzę, także w sumie to też jest spoko, na plus dla mnie. Dobra, jest git, chyba już powinno sypać. Dobra, jednak jeszcze nie. O, teraz jest dobra. Także sypnij nam tu, panie, na tą naszą tandemę. Czy tam, jak to się nazywa, dwukółówka. U nas bynajmniej, u mnie na Kaszubach tak się bynajmniej mówi, nie wiem jak w reszcie kraju, ale nie tak się mówi, ale no mówię, ja to po prostu nazwię tandemką, nie? Dobra. Wjeżdżamy sobie już kolejny przejazd tutaj. Lecimy z tym. Dobra. Ogólnie sorry mordy, jak jakąś tam hałasu słyszycie w tle, chociaż myślę, że raczej nie powinno być słychać, ale tak w razie czego, no to sorry, no ale Mamy małą taką jakby imprezkę, w sensie goście przyjechali i wiecie, jak to jest wtedy, nie? Coś zawsze jest głośniej. Jakaś muzyka zawsze leci czy coś, no to wie to sami, o co chodzi, nie? Także z góry przepraszam, jak coś będzie słychać. Dobra. Widzę, że żniwa tego pola tutaj dosyć szybko pójdą. A mamy też dopiero 10 minut, także myślę, że jeszcze pole obok zdążymy sobie na spokojnie też dzisiaj, na dzisiejszym odcinku skosić. Też będę już planował na dniach kupić kolejne już pole nowe, kolejne, no bo wiecie, jednak tych areałów musi dochodzić. Bo w sumie już mamy który, już w sumie nawet nie pamiętam, ale 20 odcinek chyba. No i w sumie w pola nadal nie poszliśmy nic, także no trzeba zainwestować w jakieś pole na pewno, żeby już wiecie, jak już mamy teraz nowy ciągnik, to żeby on też trochę miał więcej do roboty sobie. No i będzie trzeba w to pole zainwestować, może nawet dwa pola, zobaczymy jeszcze, jak to wyjdzie, jak będzie nas stać na to, bo bym tak nie za bardzo jestem chętny na kolejny kredyt, bo mam bodajże 15 tysięcy wzięte? Nie, no tyle chyba aż nie. Czekajcie mordę, sprawdzę sobie z ciekawości, bo już nie pamiętam. O panie, 30 tysięcy aż kredytu mamy, no bo pewnie szybciej miałem coś wzięte i wiecie, jak to jest. Także no musimy ten kredyt spłacić, ale oczywiście no to tam mamy jakby wiecie całą serię na to, żeby spłacić, więc wiecie, to tam się nie pali akurat z tym kredytem. Możemy zawsze sobie dobrać, ale wiecie, chodzi mi o to, żeby też jakby on za dużo nie było. Teraz widzę, że znowu muszę już wysypać. Mogłem się z tego w sumie spodziewać, no bo zbiornik ten w sumie duży nie jest. A no jęczmień tutaj dosyć ładnie sypie, pszenica będzie jeszcze ładniej pewnie sypać, także wie ta, o co chodzi. Dobra, panie tajniku i o jest i dobra, można wyładowywać tak na samym rogu, ale jest gites, nie? Dobra. Ciekawe, czy to się tu ino w ogóle zmieści na tą tandemę tak zwaną przeze mnie. W sumie nie wiem, bo ona w sumie nie przeze mnie, tylko bo ona się ogólnie chyba nazywa tandema. Nawet mordy nie wiem sam do końca. Ale myślę, że powinno się zmieścić na spokojnie, bo tu jeszcze no tak jeden pełen przejazd i drugi do góry już będzie taki wieta. I na pół headeru nawet nie. Może i nawet wcale nie będzie, może na raz dam radę to wziąć. A myślę, że nie powinno być problemu. Tutaj tylko będzie tam na dole jakby problem bardziej, żeby to wziąć na raz i tam będziemy sobie musieli przejechać kilka razy, ale to tam wie tam.
Także no mówię, trzeba w pola zainwestować też, żeby iść za areały jednak, się rozwijać, ciągle mieć tych plonów też coraz więcej, bo 20 odcinek, no to by się przydało, już jednak nie ukrywam, ale mieć już tych areałów trochę więcej niż od początku serii, nie? Także myślę, że na dniach coś tam na pewno też pomyślimy, żeby zainwestować w kolejne jakby pola, nie? Dobra, no widzicie, ostatni przejazd już został, także elegancko, szybkość żniwa dosyć poszły. Mamy dopiero 13 minut odcineczka, także na spokojnie zdążymy sobie jeszcze skosić kolejne pole. Ja sobie już tu mogę wyłączyć header i lecimy się wysypać zaraz. Żeby nie było, żeby już był pusty zbiornik, wiecie o co chodzi. To już lecę sobie się wysypać, nie? Tego mijaka już tam nie będę sobie poprawiał, żeby, wiecie, nie marnować czasu. Dobra, wysypujemy się. Dobra, i sobie wjedziemy zaraz na pole obok, nie? Będę musiał jeszcze ogólnie te siano jeszcze zebrać, co miałem z poprzedniego odcinka, bo jeszcze tego nie zebrałem. Ale myślę, że to wszystko da radę. Jak nie teraz na odcinku, to zrobię sobie poza odcinkiem albo odpalę live'a. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie, nie? Myślę, że do 20 minutek powinniśmy się <clears throat> też z tym polem wyrobić. Na spokojnie. Żeby, wiecie, nie przeciągać też za długo. W sumie to już mamy 14 minut odcinka, to możecie też napisać hashtag. A hashtag to może być, żeby taki trochę inny wam dać. A napiszcie hashtag nowy ciągnik, albo nowy, w sumie nowy nabytek napiszcie. Napiszcie nowy nabytek, hashtag, a w zamian tego otrzymacie oczywiście ode mnie serduszko, jeśli będą spełnione dwa mega proste, ale to naprawdę proste warunki. Pierwszy warunek to jest taki, że musicie zwyczajnie subskrybować mój kanał, a drugi to jest taki, że musicie mieć subskrypcję publiczną na swoim kanale, żeby ja, aby miał pewność, mógł sprawdzić i miał pewność, czy aby mnie subskrybujecie, czy mnie ino czasem wciula nie robita, ale ja ufam swoim widzom i mam nadzieję, że mnie ino nie robita wciula i subskrybujecie mój kanał, ale wie tak dla pewności, nie? No i oczywiście też o tej subskrypcji przypominam, no bo większość oglądających mnie to są jednak no widzowie bez subskrypcji, no i trochę smutno, ale no Jak już oglądacie mój kanał, no to naprawdę zasubskrybujcie mój kanał, żeby mnie wspierać i tego typu sprawach, bo tym więcej subskrypcji, tym bardziej mnie to też motywuje do dalszej pracy, nie? A myślę, że no odcinki są dosyć ciekawe. Tak myślę bynajmniej. I że nie zanudzam też aż tak. Taką mam, mówię, nadzieję. Ale nie no, myślę, że aż tak nudno, aż tutaj nie jest tak, że myślę, że jeśli ktoś chce, no to może tą subskrypcję odleć dla zachęty, nie? Dobra, my sobie go tutaj już zostawimy, jak on tutaj już nim przyjechaliśmy. Także wysypujmy to, panie. 16 minuta odcinka, także jeszcze 4 minutki sobie nagram i będę wtedy też już uciekał. Już jak nie zdążę skosić całego pola, no to już po prostu zwyczajnie dokończę to albo poza odcinkiem, albo na kolejnym odcinku zobaczę jeszcze sam jak to będzie, nie? Dobra. Ogólnie też z góry przepraszam, że nie było odcinka w weekend, ale to totalnie nie miałem czasu i się nie wyrobiłem, żeby nagrać odcinka na weekend. No ale za to mu, widzicie, dostajecie odcinek w tygodniu, żeby jakby tych zaległości, że tak powiem, nie mieć. Ja to nagrywam w poniedziałek. Wy to najprawdopodobniej, jak się uda, nie obiecuję, ale jak się uda, może obejrzycie już na następny dzień, czyli we wtorek. A jak nie, no to zwyczajnie to dostaniecie na środę. I już wtedy myślę, że też dam radę nagrać na weekend odcineczek. W sumie nawet dwa, bo muszę nagrać i na sobotę, i wtedy na poniedziałek. I planuję, żeby jak już teraz jesteśmy taką, wiecie, mamy taką tą pasę, to żeby może wrzucać te odcinki jeszcze na środę, czyli by były 3 odcinki tygodniowo, czyli w sobotę, poniedziałek i w środę, ale to wiecie, już jednak trochę więcej roboty. W sensie, wiecie, no nie jest jakoś dużo roboty, ale teraz jest, też mam trochę więcej nauki. Totalnie zawalone mam całe tygodnie, mega dużo tego jest, ale jak jest wolniejszy tydzień, no to sami widzicie, że staram się nagrywać tych odcinków trochę więcej, żeby to ponadrabiać wtedy. I mam nadzieję, że mi wybaczycie, a zarazem też no później ja się odwdzięczę wam za to, oczywiście po egzaminach, bo gdy tylko będę już po egzaminach, to ruszamy z grubej rury. Planuję robić daily, jak się oczywiście uda, ale to daily by trwało to tylko przez czerwiec, bo sami wiecie, no ale jak sami dobrze wiecie, starsi widzowie, nowi może trochę gorzej, no to niestety, ale w wakacje mam przerwę, że tak powiem, na YouTubie.
Bo po prostu sobie wakacje dorabiam, żeby móc mieć po prostu pieniądze, o tak to nazwę. Mieć pieniądze na kolejne inwestycje właśnie typu w lepszą jakość na YouTube'a. Także no, musicie mi wybaczyć, ale ta przerwa, no niestety, ale wakacyjna, że tak powiem, no niestety u mnie na kanale się pojawia. Wieta co mordy, my już jak już tak skończyliśmy, bo mam jeszcze pełną przyczepkę, to myślę, że już nie będziemy odwozić, tylko zwyczajnie już zakończymy odcineczek. Mamy już prawie też 19 minut, także co mordy. Możecie napisać swoją opinię, co myślicie o nowym naszym nabyteczku. Czy wam się podoba, czy też nie. Mi się wydaje, że jest naprawdę spoko. No i co mordy, ja wam dziękuję za oglądanie dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że jakoś bardzo nie zanudzałem. I co, do następnego. Trzymajcie się. Cześć!